Trójkąt roboczy w kuchni. Poznaj zasadę, dzięki której Twoja kuchnia stanie się znacznie bardziej funkcjonalna.
Trójkąt roboczy to zbiór wskazówek dotyczących ergonomicznego zorganizowania przestrzeni kuchennej poprzez optymalne rozmieszczenie trzech głównych stref działania: przechowywania, lodówka, zmywania, zlew i gotowania, kuchenka, piekarnik. Spójrzmy na plan kuchni. Wierzchołkami trójkąta są kolejno lodówka, zlew i kuchenka, piekarnik. W idealnym założeniu lodówkę i szafki do przechowywania powinno się zlokalizować jak najbliżej wejścia do kuchni, tak by łatwo i szybko rozpakować zakupy. Następnie powinna być zlokalizowana strefa mycia, gdzie możemy umyć produkty wyciągnięte z lodówki, a dalej przestrzeń do gotowania. Przestrzeń blatu pomiędzy zlewem a kuchenką czy płytą indukcyjną jest idealna na przygotowywanie dań, dlatego powinna być największa. Jak widać, trójkąt roboczy da się zaadaptować w kuchni o każdym kształcie, jednak aby był on wygodny, suma długości wszystkich boków nie powinna być mniejsza niż trzy metry ani większa niż osiem metrów. W obrębie trójkąta nie powinno być żadnych przeszkód, takich jak wyspy kuchenne czy stoły, które mogłyby utrudniać ruch między punktami trójkąta. Chodzi o to, by poruszać się jak najłatwiej wzdłuż jego boków. Pamiętaj jednak, że są to modelowe zasady i nie zawsze mamy możliwość zastosować je wszystkie. Jednak im więcej z nich wdrożymy, tym nasza kuchnia będzie wygodniejsza w użytkowaniu.